Cześć, z tej strony dommanu, a dzisiaj po krótkiej przerwie ponownie zajmiemy się przekopywaniem historii i zajrzymy tym razem do FIFA zero dziewięć, która na pierwszy rzut oka nie różni się zbytnio od poprzedniej odsłony, ale w praktyce pod wieloma względami można by rzec, że to jest zupełnie inna gra, po której odpaleniu pojawia się tym razem już jedna z kilku dostępnych aren treningowych znajdujących się na kilku kontynentach, gdzie już pierwsze rzuty zawodnika pozwalają nam dostrzec ogromne zmiany w rozgrywce i multum dodanych animacji od nowych trików przez bieg zawodnika po oddawanie strzałów. Można powiedzieć, że FIFA zero dziewięć ustabilizowała całą serię i chociaż kilka kolejnych odsłon też wnosiło nieco istotnych nowości, to jako osobne gry były one już nieco ostrożniejszym rozwijaniem tego, co ujrzeć mogliśmy właśnie w zero dziewięć, mającej premierę drugiego października dwa tysiące ósmego roku. O gameplayu porozmawiamy jednak później, bo zajmując się tymi najbardziej namacalnymi dla wszystkich nowościami, to właśnie tutaj pojawił się system pozwalający nam nieco dokładniej edytować taktykę. Oprócz pasków, które do dzisiaj widzimy w F C dwadzieścia cztery, mogliśmy zmienić ustawianie zawodników na zorganizowane lub swobodne, chociaż zaznaczyć trzeba też, że paski odnosiły się także częściowo do tego, jak grał bot, bo na przykład częstotliwość oddawania strzałów nie miała dla nas żadnego znaczenia, chodziło o to, jak często komputer, grając daną drużyną, będzie nią uderzać na bramkę. Oprócz tego, to tutaj po raz pierwszy mogliśmy pod krzyżakiem sami pozmieniać dostępność taktyk, aczkolwiek ta innowacja nie była jeszcze w pełni rozwinięta i nie dawała możliwości, które widzieliśmy w ostatnich latach. Widząc, jakie nowości pojawiły się w grze Euro dwa tysiące osiem, oczywiste było, że FIFA zero dziewięć kłaść będzie większy nacisk na grę pojedynczym zawodnikiem i istotnie pojawiła się nawet możliwość grania szybkich meczów online prawdziwymi drużynami, gdzie każdy gracz wybierał jednego z piłkarzy na zasadzie kto pierwszy ten lepszy i łącznie to właśnie tutaj po raz pierwszy w jednym meczu bawić mogło się nawet dwudziestu graczy, bowiem opcja sterowania bramkarzami nie była jeszcze dostępna, no ale również na singlu pojawił się tryb Zostań Gwiazdą, czyli typowa kariera zawodnika, gdzie mogliśmy grać jednym z prawdziwych już dostępnych piłkarzy lub sami stworzyć swoją gwiazdę. Zasady były proste. Każdy sezon stawiał przed nami cele typu strzelenie ponad dwudziestu bramek i oddanie na przykład pięćdziesięciu strzałów, ale także przed każdym meczem mieliśmy danego dnia prostsze wyzwania, na przykład zdobycie jednego gola i uzyskanie oceny meczowej nie niższej niż siedem. Bardzo prosta, ale przyjemna gra, bo po pierwsze to była absolutna nowość, więc budziła naturalne zainteresowanie, a po drugie w tym ulepszonym gameplayu grało się po prostu dość przyjemnie i sam bot dobrze reagował na nasze prośby o podanie.
Więc no można było się zwyczajnie zrelaksować, tworząc legendę piłki nożnej z naszego ulubionego piłkarza, a do tego sam rozwój zawodnika przebiegał bardzo gładko, bowiem na wzór poprzednich odsłon zdobyte po każdym meczu punkty doświadczenia sami mogliśmy przeznaczyć na te umiejętności, które chcemy, więc na start wielu wybierało oczywiście tempo. Bardzo kosmetyczne zmiany pojawiły się za to w klasycznej karierze, która generalnie, tak jak w FIFA zero osiem, dzięki sponsorom pozwalała nam się szybko wzbogacać i pozyskiwać zawodników stojących o kilka poziomów wyżej od poziomu prowadzonego przez nas klubu. Najbardziej rzuca się więc tu w oczy fakt, iż podczas wczytywania pojawiły się rozmaite pytania ciekawostki typu ile mistrzostw kraju zdobył dany klub, albo w którym roku został on założony. Więc idąc dalej, warto wspomnieć, że to właśnie w FIFA zero dziewięć pojawiła się taka nowość jak sezon Live Adidas i mówiąc krótko, ta płatna opcja uaktualniała co tydzień formę drużyn z topowych lig. Jeśli dana ekipa grała dobrze, jej zawodnicy dostawali lepsze umiejętności, a jeśli źle, oczywiście gorsze. Z kolei jeśli jakiś topowy zawodnik dostał kontuzji, oprócz lądowania na ławce rezerwowych, jego overall spadał na przykład do sześćdziesięciu. Więc obecnie nie brzmi to zbyt ciekawie, a ta opcja w podobnym wydaniu jest dostępna za darmo dla wszystkich drużyn, no ale przed erą Ultimate Team ludzie kładli większy nacisk na realizm podstawowych składów, chociaż no oczywiście to właśnie w tej grze na wiosnę po raz pierwszy w FIFA pojawił się Ultimate Team jako płatny dodatek, no ale trudno go w jakikolwiek sposób pokazać, skoro serwery E A nie działają od kilkunastu lat. Najważniejsze jest to, że ten Ultimate Team przypominał bardzo wersję z gry UEFA Champions League zero sześć zero siedem, więc był zupełnie odmienny od znanego nam obecnie, a wielką w nim nowością była możliwość ulepszania kart naszych zawodników i to dosłownie, bez żadnych oficjalnych ewolucji, z każdego mogliśmy zrobić piłkarza ocenionego na dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jest to abstrakcja i nie bez powodu samo E A czasem wspominało, że premiera futa znanego nam obecnie miała realnie miejsce w FIFA dziesięć. W FIFA zero dziewięć premiery miały z kolei jeszcze inne, mniej istotne elementy, takie jak cieszynki, które E A testowo wprowadziło w Euro dwa tysiące osiem, ale to także tutaj po raz pierwszy na nowej generacji mogliśmy zagrać w deszczu, który także przeniesiony został z gry poświęconej Mistrzostwom Europy. Jednak co ciekawe, pojawiła się także możliwość gry w śniegu, chociaż była ona bardzo nieoficjalna, a wręcz uznać trzeba ją jako easter egg, co jest bardzo ciekawe, bowiem na trailerze FIFA zero dziewięć, który swoją drogą jest bardzo interesujący i szkoda, że E A już od dawna nie robi takich zwiastunów, widać moment, gdy Arsenal gra z Liverpoolem na Emirates właśnie podczas opadów śniegu. No ale finalnie na żadnym stadionie nie da się wybrać tych warunków pogodowych, natomiast jeśli wybierzemy stadion Olympic, na którym zawsze panuje zachmurzenie, i kilka razy odpalimy na nim mecz, być może wyłącznie na poziomie legendarnym, prędzej czy później pojawi się śnieg, który nie tylko pada, ale leży nawet jako zaspy przy bandach reklamowych. To bez wątpienia trzeba uznać jako easter egg, ale skoro te warunki pogodowe pojawiły się już na trailerze, fakty są pewnie takie, że E A nie zdążyło dodać ich na wszystkich stadionach, a raptem bodajże na dwóch, jako bardzo rzadko pojawiająca się ciekawostka. Zajmując się już jednak tym, co najważniejsze, czyli gameplay, w porównaniu do FIFA zero osiem czy gry Euro dwa tysiące osiem, znowu niemalże wszystko jest inne. Zawodnicy są bardziej żwawi i mają inaczej osadzony środek ciężkości. Podczas pojedynków fizycznych piłkarze są znacznie waleczniejsi, a animacje oddawania strzałów są chyba całkowicie wymienione na nowe, chociaż także w defensywie podczas podań, zwykłego biegu czy wykonywania trików również pojawiło się od groma nowych animacji. Do tego gra w końcu dała o wiele większe możliwości w zakresie luźnej zabawy, przewrotki czy nożyce wykonywać potrafią wszyscy, a nie tylko nieliczni piłkarze z odpowiednią cechą. I ponadto można strzelić tutaj wiele typów goli piętą, a zainteresowani dadzą radę pokonać bramkarza nawet uderzeniem raboną. Odczuwalnych zmian jest więc tak wiele, że można by na ich temat wygłosić zdecydowanie długi monolog, ale mówiąc krótko i zrozumiale, chociaż FIFA zero osiem niebywale różniła się od zero siedem, to w moim odczuciu FIFA zero dziewięć i tak jest bliższa chociażby FIFA jedenaście, aniżeli FIFA zero osiem, więc to jest ten efekt prawdziwej pracy E A, gdy faktycznie wzięli się oni do roboty, bo konkurencja napierała. Zaznaczyć trzeba tutaj jednak, że chociaż tych różnic było wiele, typowy mecz online i tak wyglądał w ten sposób, że oglądaliśmy w kółko rozmaite podania na dobieg do najszybszego zawodnika w zespole, no i jak to wspomniałem kilka miesięcy temu, ludzie lubili grać tutaj Aston Villą, bo miała ona w ataku Agbonlahora, mogącego pochwalić się tempem ocenionym na dziewięćdziesiąt sześć, więc to wszystko, czego trzeba było do szczęścia. Mimo faktu, że rywale w meczu online często drażnili, powtarzając w kółko ten sam schemat, FIFA zero dziewięć jak na dwa tysiące ósmy rok dawała wiele opcji do zabawy, bo jeśli my sami chcieliśmy, mieliśmy do wyboru nieco więcej innych zagrań aniżeli L jeden plus trójkąt, no bo nawet gra na bota była tutaj już ciekawsza, aczkolwiek poziomy trudności wciąż nie były zbyt dobrze zrównoważone. Na dwóch najniższych, co widać na klipach z gry w tle, obrońca biegnący obok nas potrafił się czasem zatrzymać, dając nam naturalną przewagę, a z kolei na trzech najwyższych poziomach wszystko wyglądało już podobnie i zdobycie gola było znacznie trudniejsze, chociaż no nawet teraz po tak długiej przerwie grając na legendarnym nie miałem większych problemów z graniem w obronie, więc mówiąc ogólnie, zdobywanie goli na bota mogło być satysfakcjonujące, a sama gra wyglądała fajniej niż w FIFA zero osiem.
Z mniej istotnych, ale rzucających się w oczy zmian trzeba zaznaczyć, że grafika znowu posunęła się do przodu, wiele twarzy zawodników otrzymało realistyczniejsze modele, zresztą same sylwetki piłkarzy uległy poprawie, więc no nawet ten element został ruszony przez E A, dlatego mówiąc krótko, nikt kto grał w FIFA zero osiem nie nudził się po odpaleniu FIFA zero dziewięć, pomimo teoretycznie niewielu wielkich nowości, no tych drobnych zmian było tutaj tyle, iż można było odnieść wrażenie zabawy w zupełnie inną grę, no jak właśnie powinno być. Dlatego chociażby z racji na ten fakt FIFA zero dziewięć zaliczyć trzeba jako udany tytuł, nie wspominając o tym, że to właśnie ta gra wprowadziła na odpowiednie tory całą serię na kolejne lata. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!